Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z najnowszego Wiedźmina. W dzisiejszym odcinku udaję się w miejsce, które wyznaczyła mi gra. I też właśnie przy okazji możemy sobie zwiedzać te malownicze tereny. Zobaczcie, jak fajnie tutaj śnieg pruszy. Mam nadzieję, że ta jakość na YouTube będzie jak najbardziej tutaj oddana temu, co ja właśnie tutaj na swoim ekranie monitora widzę. Ponieważ jest to niesamowity klimat. Zwróćcie uwagę, jak tutaj genialnie to wszystko wygląda. Burza, śnieg. A tutaj przebija się jeszcze słońce, jak widzicie, no coś genialnego, naprawdę. Więc dobra, zejdźmy i udajmy się już tutaj na piechotę, w miejsce, do którego mieliśmy się właśnie udać. Tutaj gra nam każe do tego właśnie portu tutaj się udać.
Idziemy do portu żegnać króla wiatru. To nie czas na zabawę.
Czekajcie.
Śmierć króla to dopiero okazja do
Czas pośród żywych to mgnienie.
No to trafiliśmy na pogrzeb.
Nie musisz, dziecko.
Wiem, ale chcę.
To szaleństwo. Taka młoda dziewczyna.
Birna powinna była za nim pójść. Dłużej łoże dzieli.
Milczcie, to jej decyzja.
Jest Yennefer, jak widzicie.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję. Miło znów cię widzieć. Oho, przemowa.
Król Bran z klanu Tuirseach rozpoczął swoją ostatnią wędrówkę. Tam, dokąd się udał, napotka naszych znamienitych przodków. Razem wyruszą na wyprawy i polowania. Zasiądą we wspólnym kręgu i będą sławić dawne czyny. Teraz pozostanie w naszych sercach. Kiedyś wszyscy staniemy z nim ramię w ramię. To będzie dobry czas.
Dobra, posłućmy jej tutaj. Powiem wam, że tak teraz dawno nie widzieliśmy Yennefer, tak? Bo kurczę, widzieliśmy ją tam na początku gry, potem właśnie tutaj do Skellige ona się udała. Mówiła nam, że pójdzie szukać Ciri właśnie w tym miejscu. My zajęliśmy się dwoma innymi tutaj krainkami i dawno jej nie widziałem. Teraz jak tak zobaczyłem ją, jak tutaj powróciła, masakra, ona jest zdecydowanie, zdecydowanie ładniejsza od Triss i nie wiem, czy dobrze wybrałem, bo jak teraz, kurczę, tutaj przybyła, to aż <laughs> Geralt mógłby się zakochać drugi raz, ale no dobra, komplementujmy jej tutaj jak najbardziej. Stęskniliśmy się za nią, to znaczy my się stęskniliśmy? Chyba nie, no chodzi o to, że on powinien się stęsknić za nią. Jakie uczucia mu towarzyszą, to pewnie zależy tylko od nas, bo to my decydujemy o nim, to my nim gramy, my nim tutaj kierujemy, my wybieramy te dialogi, które chcielibyśmy na jego miejscu wybrać, więc dobra, powiedzmy sobie, że pięknie pachnie.
Cudownie pachniesz.
Geralt, jesteśmy na pogrzebie.
Cudownie pachniesz na tym pogrzebie.
<laughs>
Skellige to klany. Tradycją jest, że w czasie wojny klany jednoczą się pod dowództwem króla. Pożegnaliśmy Brana. Czas wybrać jego następcę, który poprowadzi nas przeciwko czarnym. Podwoje Kaer Trolde stoją otworem dla wszystkich, którym bliski był Bran z klanu Tuirseach. Jadła i picia nie zabraknie. Podczas stypy ujawnią się ci, którzy uważają się za godnych korony.
Kurczę, właśnie, teraz co wybrać? Wiecie co? Wybierając Triss dostałem wiele komentarzy oznaczonym takim lekkim spoilerem, że jeśli wybrałem sobie wcześniej Triss, a potem wybiorę Yennefer, to mogą być jakieś zgrzyty między dziewczynami i może się to zakończyć źle. Nie wiem jak, ale takie informacje właśnie dostałem od was, więc nie będę chciał tutaj iść w stronę, wiecie, robienia tego samego co Triss. No już wybrałem w sumie tą kobietę, chociaż teraz tak patrząc na Yennefer, jak ona jest śliczna, no może troszkę żałuję, więc no pójdźmy po prostu najpierw z nią na ucztę. Niech tam to są dobre relacje, ale żeby to troszeczkę też za daleko nie zabrnęło, bo jeśli będziemy pewnie z jedną i drugą sypiać, no to nie będziemy mieć nikogo, zostaniemy sami. Więc lepiej już zdecydować się po prostu na jedną kobietę, a nie na dwie naraz. Lepiej coś mieć niż nic, tak? Więc dobra, pójdźmy z nią na ucztę i zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj wyglądało.
Zechcesz mi towarzyszyć na uczcie?
Zechcę. Uczty na Skellige są przewidywalne. Pijaństwo, przechwałki, mordobicie.
Nie to, co bankiety w gronie czarodziejów. Pamiętasz przyjęcie na Thanedd?
Jak mogłabym zapomnieć, skoro ty tam byłeś? Pamiętam też, co było po bankiecie.
<laughs>
Nie czytaj w moich myślach.
Masz coś do ukrycia?
Nie lubisz tajemnic?
Nie. Dowiedziałeś się czegoś w Velen?
Rozejrzałem się po Velen. Strasznie ponure miejsce. Ranna Ciri trafiła tam do samozwańczego barona, który trzęsie okolicą.
Była ranna, to coś poważnego?
Nie sądzę. Baron skierował ją później do Novigradu. Podejrzewam, że szukała ciebie. Jeszcze wcześniej wpadła w łapy trzech wiedźm. Na szczęście udało jej się uciec.
Wiedźm?
Nie wiem, jak nazywają się te stworzenia, ale są bardzo groźne. A propos wiedźm, w Velen spotkałem naszą starą znajomą, Keirę.
Ciekawa jestem, co Keira Metz robi w takim grajdole.
Ukrywa się przed łowcami czarownic. Dzięki niej dowiedziałem się, że Ciri szukał elfi czarodziej.
Dobrze, wrócimy do tematu, gdy będziemy mieli więcej czasu.
Byłem w Novigradzie. Ciri szukała sposobu na przełamanie jakiejś klątwy. Nie ma jej już w mieście.
To pewna wiadomość?
Pochodzi od Jaskra, ale tym razem bez konfabulacji.
O co chodzi z tą klątwą?
Nie wiem wiele więcej. Ciri wpadła w kłopoty i nie udało jej się dokończyć swoich spraw. Odzyskałem filakterium, które chciała naładować.
Później je obejrzę.
A ty czego się dowiedziałaś?
Jakiś czas temu na Ard Skellig doszło do katastrofy wywołanej przez magię. Bardzo niezwykłe wydarzenie. Nigdy wcześniej nie spotkałam się z czymś takim. Przeczucie mówi mi, że przyczyną była Ciri.
Szanuję twoją intuicję, Yen, ale potrzebujemy konkretnych śladów.
Miałabym pewność, gdyby mi się udało zbadać tę anomalię. Niestety myszowór i jego druidzi nie dopuszczają nikogo na miejsce katastrofy.
Trzeba to będzie jakoś kurczę obejść.
Myszowór przewodzi kręgowi ze Skellige? Nie widziałem go od...
Od czasu, kiedy Ciri była małą dziewczynką. Wątpię, żeby udało ci się z nim dogadać, nawet po starej znajomości.
Właściwie to dlaczego myszowór nie pozwolił ci zbadać tej anomalii?
Powiedzmy, że doszło między nami do różnicy zdań. Dużej i głośnej. Spójrz, Krach.
Biały wilk.
Witaj, Krachu.
Widzimy się na stypie. Nie przyjmuję żadnych wymówek. Chcę pogadać o ważnej sprawie.
Na uczcie będę miała na sobie czerni biel. Liczę, że się dostosujesz. Załóż coś, co nie jest historią wszystkich twoich polowań.
Yen, wiesz, jak nie cierpię ciasnych dubletów.
Ja też nie przyjmuję żadnych wymówek, tak jak Krach. Nie jesteśmy tu dla przyjemności. Załatwiamy interesy i musimy odpowiednio wyglądać. Wynajęłam pokój w karczmie. Najlepiej wpadnij tam i wybierz coś z rzeczy, które przygotowałam. Ja muszę jeszcze coś załatwić. Spotkamy się przed wejściem na salę.
No dobra, skoro mieliśmy ubrane te ciuszki dla Triss, no to trzeba też to samo zrobić dla Yennefer, ale wiecie co? Wyczuwam cały czas, że jest na nas strasznie napalona. No długo się nie widzieli, więc za bardzo też nie ma się co dziwić, ale a wiecie co? Ciekawi mnie też, co ciekawego tutaj można by było kupić od kupców. Czy są jakieś fajne rzeczy nowe, których wcześniej dostać nie mogłem, więc sobie sprawdzimy to w pierwszej kolejności.
Nieznajomy.
Witaj, chcesz coś kupić?
No raczej bym do ciebie nie zagadywał, gdybym nie chciał nic kupić. A wiecie co, jednak ten kupiec, jak tutaj widzę, ma strasznie mało kasy, więc jakoś nie pohandlujemy, ale na pewno będę chciał od niego odkupić te wszystkie mapy, one się przydają wtedy, one nam tutaj sporo właśnie odblokują jakichś szybkich punktów podróży i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno sobie je kupię, ale na chwilę obecną zobaczę, jak mało mam kasy, więc nic z tego na dobrą sprawę tutaj nie kupię. Chociaż kupiłbym jakieś jedno, chociaż czekajcie, jedno mogę kupić. A nie, mam za mało tak i tak pieniędzy. Dobra, jedno kupiłem sobie. Więc dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy. Muszę poszukać ogólnie gdzieś tam na internecie jakichś takich poradników, gdzie jaki kupiec najwięcej kasy ma zawsze. Do tego pójdę, posprzedaję te wszystkie rzeczy, które mam, ponieważ są w większości mi niepotrzebne. Sprzedam i wtedy będę mógł sobie takie większe zakupy zrobić. Też wam to pokażę na kanale, ponieważ no te mapki się przydawają tutaj, które można sobie gdzieś tutaj w grze zakupić. Dobra, a my teraz mamy się albo spotkać się z Yennefer, albo udać się do kwatery Yennefer i założyć odświętny strój, więc to też zrobimy sobie. Dobra. Zobaczymy, jak się urządziła tutaj nasza Yennefer, ale kurde, powiem wam, taka dupa się z niej zrobiła, że to jest masakra jakaś dla mnie w ogóle. No zapomniałem, naprawdę, tyle odcinków tutaj nie pojawiała nam się, nie widzieliśmy, jak ona wygląda. Ja się powiem wam, wyrobiła dziewczyna. O, tu mamy kolejne walki, które możemy sobie stoczyć, żeby zostać teraz mistrzem Skellige. Dobra. Okej.
Ja, to musi być pokój Jen. Zawsze lubiła przestrzeń i przepych.
Jest ten... <laughs> Dobra. Pierwsze, co chciałem powiedzieć, to sporo tutaj mamy takiej tej przestrzeni, tak? Jak widzicie, to jest dosyć spora chatka. Mamy ogromne łóżko, na którym można by było robić tutaj wiele fajnych rzeczy.
Glamanie. Nawet zamknięta pachnie bzem i aprestem.
I mamy tego pluszaka. No dla mnie pluszak to jest coś, co jest wypchane po prostu, ale chodziło o tego jednorożca, na którym właśnie na początku, nie wiem czy pamiętacie, ale na początku właśnie mówiłem wam, że Yennefer ma takiego swojego jednorożca, na którym ulubiła uprawiać seks właśnie z Geraltem i to jest ten jednorożec taki wypchany.
Widać, gust jej się nie zmienił.
No, jedna osoba powiedziała: Yoji, ale to nie jest pluszak. No dla mnie to jest pluszak. Ja kiedyś Karolinie też kupiłem takiego ogromnego micha, wielkiego, takiego chyba na 18 kupiłem. To było mniej więcej, nie wiem, mojego wzrostu, czyli gdzieś około 1,80 m ten misiu miał. No i to też dla mnie jest pluszak, tak? Ponieważ jest wypchany. No i dlatego też bez względu jaki rozmiar jest, to dla mnie to jest pluszak i to jest właśnie ten jednorożec, o którym wam wcześniej mówiłem. Możemy sobie to zbadać.
Wypchany jednorożec.
No właśnie, to jest ten jednorożec pamiętny. Co my tu jeszcze mamy? Potrzebujemy jakiejś szafy. Tutaj mamy te lustra całe. Tu pewnie są jakieś rzeczy dla nas. A, widzicie? Odświętny strój. Weźmiemy wszystko. Co my tu jeszcze mamy? Może troszeczkę pokradniemy. Yennefer nam wybaczy. A zawsze te rzeczy się przydadzą. No mówię, jeśli rzeczy nie będą nam przydatne,
Ciągle się inspiruje książką Zatrute źródło Tissaia de Vries.
to zawsze to można upchnąć jakimś handlarzem, jakimś kupcom w cholerę i tyle w tym temacie. Dobra. Ale mi się zdaje, że tutaj jeszcze będzie, chociaż czekajcie, sobie to jeszcze sprawdzimy coś.
Nie wiem, jak jej się udało przywieźć tyle ubrań. Musiała wynająć galeon. Jak zwykle. Czerni biel.
Sprawdziłbym, jaki kolor pod spodem, ale obawiam się właśnie, pisaliście mi, że lepiej nie kombinować z Yennefer, skoro zacząłem z Triss. I wiecie, to jest gra, gdzie mamy do wyboru jakieś tam opcje, tak? I tak jak w życiu, no nieraz żałujecie czegoś, co zrobiliście, chcielibyście zrobić to inaczej, a już się nie da, tak? Tutaj już jest klamka zapadła. I tak też jest właśnie w tej grze. No, dokonałem jakiegoś wyboru, no i trudno już, co mogę poradzić. Gdybym miał przy sobie jakieś zdjęcie Yennefer, bym sobie na to zdjęcie spojrzał i sobie powiedział, a Yennefer jednak ładniejsza, no to wybrałbym pewnie Yennefer, ale też wtedy byśmy nie poznali tego wątku z Triss właśnie, nie? Więc czekajcie. To jest odświętny. Dobra. To jest to samo, więc chyba wystarczy, że ubrałem to, co mam. Jeszcze te buty ubierzemy, dobra. I to zaliczy mi ten cel. Szybciej nowy strój na spotkanie z Yennefer. Jeszcze jednak nie. Jeszcze chyba te spodnie.
No tak.
Dobra.
Nie sądziłem, że kiedyś założę coś takiego. Ale czego się nie robi dla... No właśnie. Kim jest dla mnie Yennefer?
No właśnie, trzeba sobie na to pytanie będzie odpowiedzieć. Powiem wam tak, gdybym nie wiedział o tym, takim małym spoilerze, że to się może tragicznie zakończyć, to oczywiście kombinowałbym z Yennefer. Szkoda jednak, że nie mam takiej opcji, wiecie, że jednak, kurczę, mówię, co Triss chyba nie będzie. No ale tak i tak, nawet jeśli nie bylibyśmy z Triss, to jak Yennefer by się dowiedziała, że tutaj, wiecie, ja tutaj przyleciałem. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze idę. Jeśli nie, to chociaż sobie zobaczymy, jak to wygląda z góry. Cała ta okolica. Cały czas burza, jak widzicie, cały czas śnieg tutaj pruszy. I czy ja w ogóle idę dobrze? Chyba tak, bo pokazuje mi strzałka, że mam iść na górę.
Wiecie, kobiety tak już mają, zresztą to jest nawet normalne, że skoro już przespaliśmy się z Triss i ona by się to dowiedziała, Yennefer o Triss, no to wiecie, już będzie wkurzona na nas, nie? No to ty żeś robił, ty żeś odwalił, no ze mną byłeś przecież.
Słyszałeś, że winda się wczoraj zacięła?
To jest całkiem normalne, więc tutaj już nic nie zmieni się.
Więc pół dnia mi się nim rozjęli.
Zachciało się seksów, to trzeba ponieść tego konsekwencje, co nie? Niby głupia gra, a taka życiowa. W sensie nie, że głupi jest Wiedźmin, tylko o to chodzi, że no ogólnie się uważa, że gry to takie głupie są i tak dalej, nie?
Bran był wielkim władcą.
I potrzebuje godnego następcy.
Mówisz pani, jakbyś miała na myśli kogoś konkretnego.
Problem Skellige polega na braku monarchii dziedzicznej. Byle chłystek może zostać królem i pogrzebać dorobek poprzednika.
Funkcja króla na wyspach jest raczej reprezentacyjna.
I to też trzeba zmienić. W dzisiejszych czasach liczy się silna, scentralizowana władza.
Przedstawisz mnie?
Oto mój przyjaciel Geralt, a to Birna, wdowa po zmarłym Branie.
Królowa matka. Miło mi cię poznać, Geralcie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, ale w takim dniu jak dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na przyjemność długich konwersacji.
Świetny strój. Wyglądasz czarująco.
Dziękuję. Ty olśniewasz.
Wiesz, brakowało mi ciebie i twojej szczerości. Cieszę się, że jestem tu razem z tobą.
Nie lubię pogrzebów ani uczt.
Wiem, nie lubisz też podróży przez portale i placków ziemniaczanych z cukrem, ale czasem trzeba się przemóc.
A powiem wam, że <laughs> nie wiem, jak wygląda podróż przez portal. Tutaj Geralt nam mówił, że kiszki strasznie się przewracają tutaj wewnątrz, jak się przejdzie przez portala, ale placków ziemniaczanych też za bardzo nie lubię. No jednego może bym zjadł, ale nie więcej w ciągu roku. Więc coś nas łączy wspólnego.
Chodźmy, bo wszyscy się upiją i nie będzie z kim rozmawiać.
Racja, nie wiem, czego chce Crach, ale na to spotkanie trzeba przyjść z jasnym umysłem.
Nie będę pił. Wolę się cieszyć z tobą na trzeźwo.
Będziesz mi prawił komplementy?
Będę ci mówił to, co myślę.
Cholera, no. Wszystko się układa w taki tutaj, taką całość, że coś do czegoś może <laughs> niebawem dojść. Może nie w dzisiejszym odcinku, ale w kolejnym. Coś ich tutaj może spyknąć razem bo obawiam się cholera tego.
Na pożegnalną ucztę? Bo nasz wóz to cały wyładowany jest łupami wydartymi.
Tyle, że to jest Wiedźmin, tak?
Wiesz, Geralt, nurtuje mnie.
Nie Yennefer, nie Triss, to może będzie kolejna. Była ta Keira też.
Twoja broda.
W sumie jestem ciekaw, co się by stało, gdyby Triss się dowiedziała o tej
Skąd ten pomysł?
W zasadzie nie wiem.
Keirze, że z nią też spaliśmy.
Do twarzy ci z brodą.
Dobra, wiecie co? Zostawiam decyzję wam, dajcie znać i co mam zrobić, czy jednak tutaj coś z Yennefer porobić, mając świadomość tego, że może coś tutaj w konsekwencji się spieprzyć,
Pani Yennefer, panie.
Witaj, Arnwaldzie. Moim towarzyszem jest Geralt z Rivii.
Zaszczycony jestem.
czy właśnie no, robić to z rozumem. Dajcie znać, tak jak wy zdecydujecie, tak jak ja zrobię, ja tak i tak będę grę chyba przechodził jeszcze raz, więc wybiorę sobie wtedy zupełnie inne drogi przejścia. No i być może wam pokażę, jak to by wyglądało, takie kluczowe tutaj elementy gry, kluczowe elementy, które wybierałem tutaj, które miały wpływ na rozgrywkę. Pokażę wam, jakby to wyglądało inaczej, może w jakimś takim materiale, powiedzmy to dodatkowym, bonusowym.
Chcieliśmy porozmawiać z Crachem an Craite.
Jarl wkrótce do nas dołączy. Tymczasem wyznaczył wam zaszczytne miejsce przy stole, tuż obok swojej córki, Cerys. Proszę za mną.
Tutaj nas posadzono.
Sama o to poprosiłam. Chciałam poznać sławetnego Wiedźmina Geralta.
Poznałaś mnie, nie pamiętasz?
To były dawne czasy. Kiedy odwiedziłeś naszego ojca, ja i Hjalmar byliśmy dziećmi. A teraz pozwolicie, że przedstawię wam współbiesiadników. To Halbjorn, syn Holgera Czarnej Ręki. To Lugos Siny, pierworodny Lugosa Szalonego. A ze Sztokfiszem walczy Otryk Anhindar.
Wybacz, pamiętam nasze spotkanie sprzed lat, ale nie mogę sobie przypomnieć twojego imienia.
Cerys an Craite. Ojciec Crach i brat Hjalmar zowią ją przepióreczką.
Cerys zazdrości, bo ten z nas, który wykaże się największym czynem, zostanie królem.
Wszyscy wiemy, że czyny są tylko na pokaz. Będzie tak, jak ustalą wasi ojcowie. Myślicie, że o czym gadali z Crachem?
Mówisz tak, bo sama nic nie potrafisz. Pamiętasz? Wtedy, jak Hjalmar wyzywał śmiałków do wyścigu na szczyt góry? A potem, kiedy jako pierwszy wbił swój topór w pieniek? No, czemu wtedy nie odpowiedziałaś na wyzwanie?
Nie twój interes, ale zwyciężyłabym. I wtedy, i teraz.
Skoro już się zgadało, nie widzę wśród was Hjalmara.
Mój brat zawsze kroczy własnymi ścieżkami. A wracając do wyścigu, mogę się ścigać z każdym, choćby i z Wiedźminem. Jeżeli pokonam go w drodze na szczyt, to będzie coś. Zgadzacie się?
To zależy, czy Wiedźmin się zgadza.
Geralt?
I jestem jak najbardziej za, to może być fajna sprawa.
Proszę bardzo. Jakie są zasady?
Wygrywa ten, kto pierwszy wyrwie topór Hjalmara z pniaka na szczycie. Jeśli ktoś zejdzie ze szlaku, przegrywa.
A już myślałem, że pożygam się z nudów. Ruszajmy!
Jesteśmy na miejscu. Stąd ruszycie na szczyt tamtej góry. Na wierzchołku jest pień dębu. Kto pierwszy wyrwie z pniaka topór Hjalmara, ten zwycięży.
Jestem gotowa.
Ruszacie na dźwięk rogu.
Dobra, <laughs> pewnie mnie zabijecie za to, ale ten wyścig pokażę wam w kolejnym odcinku, bo ta góra jest dosyć wysoka i pewnie sporo czasu mi tutaj pochłonie. To by było tyle, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!